Urządzenie wielofunkcyjne do pielęgnacji trawników sportowych, tak zwany multitalent, składający się z ramy bazowej, jak i z tylnego wału ugniatającego. Wał roboczy do aeracji liniowej pasywnej, wyposażony w noże o długości do dwudziestu centymetrów. Wał do aeracji koreczkowej. Wał gwiazdkowy, tak zwana płetwa rekina, do nacinania, do krzewienia się darni. Urządzenie Wiedenmann TerraSlit możemy również wyposażyć w noże do aeracji głębszej, do tworzenia nacięć pasywnie, aby nam piasek lepiej penetrował. Wiedenmann TerraSlit z każdą, z każdym z tych wałów jesteśmy w stanie doposażyć w siewnik do dosiewu trawy. Komora na nasiona, zgrzebło poluźniające glebę, szczotka zaczesująca nasiona i tylny wał ugniatający. Regulacja do precyzyjnego ustawienia ilości nasion trawy na metr kwadratowy. Siewnik ten można również zastosować jako osobne urządzenie montowane na trójpunktowym układzie zawieszenia i można je podczepić do małych już traktorków ogrodowych, gdyż jego niewygórowana waga to nam umożliwia. Wymiana wału roboczego jest prosta. Są to cztery śruby po jednej, cztery śruby po drugiej, razem osiem śrub, czas wymiany dwadzieścia trzydzieści minut.